Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Przemka, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga dwadzieścia dwa w lesie oczywiście. Powiem wam tak, ta gra strasznie mnie denerwuje, naprawdę strasznie. <clears throat> Jakby takie, które tu są, no to jest masakra. Dosłownie masakra. Buguje się to drzewo jeszcze niemiłosiernie. No ale nic na to nie poradzę. Takie mamy. I teraz tak, jeśli chodzi o, o tą serię, to tak sobie pomyślałem, że trochę byłoby bez sensu jeździć w kółko to samo, wycinać, zawozić, wycinać, zawozić. Więc po prostu będę sobie też grał na tej serii sam. Sam sobie będę grał na tej serii. I jak będą ciekawsze rzeczy, będę pokazywał. Zobaczcie, znowu widzicie? To jest... Nie wiem, czy wam też się tak robi. To nie mówcie mi, że jest za ten pięć za duży. Aha, za wielki jest. No właśnie. Dużo rzeczy tu jest takich, które są za wielkie. I będę chciał tutaj po prostu teraz też zbudować ten park rozrywki, ten roller, roller coaster. Ale ile z moich planów wyjdzie, to nikt nie wie.
Także sobie tutaj trochę po, pobawię się. Wkurza mnie trochę te... To jeszcze tutaj te cięcie e, tym kombajnem, jak jest naprawdę fajne, to załadunek tego drzewa to jest masakra. Myślałem, że oni coś poprawią, ale te chwytaki to się... są okropne. Tu jest takie mniejsze drzewo, to ja bym nie chciał wycinać. Ale tą brzuskę to bym może i było obalił. Nie wiem nawet, co to jest. Te już są, ten już jest pewnie za gruby. No nie, jeszcze udało się go ściąć. Dobra, na razie go zgaszę. My się przejdźmy do, do góry, do tego naszego tartaku. Gdzie ten tartak mój jest? Tu, czekaj, bo się pogubiłem. Tu nie to. Odwiedźmy. Jak to wygląda? No, parę litrów jest, ale nie za dużo. Ciekawe, gdzie to się będzie składować nam.
Bo powiem wam szczerze, że jeszcze nie wiem, dopiero to testuję. Tutaj możemy sobie jakieś tam trociny czy coś ładować. Znaczy krótkie beleczki. Ale gdzie tu się... No, mój tartak, nie mogę do niego wejść. Gdzie tu się będzie pokazywało to drewno nasze? Pewnie tu gdzieś. Coś czuję. Dobra, wiecie, dobrze. Przyspieszmy trochę tego czasu. Bo chciałbym zobaczyć paletę, jak wygląda. Mamy. Dobra, zwolnij, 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 zwolnij. Aha, tak wygląda drewniana belka. I ja tą belkę podnieść nie podniosę. Będę potrzebował wózek widłowy, żeby ją w ogóle wsadzić na cokolwiek. I na te cokolwiek też nie mam na co. A takich belek jak to potrzebuję sześć tam zawieźć. No to trochę się trochę się zejdzie z taką robotą. No bo tym ciągniczkiem na tym nie będę woził, no bo tu nawet nie ma jak, żeby to się rozkładało, ale to się nie rozkłada. Ten sprzęt mam jeszcze wypożyczony na dokładkę. To jest masakra. Uff. Muszę zakupić wózek widłowy, który i dostarczyć go tam. Gdzie są wózki widłowe i to jest ten ta manitka. Jakbym go chciał wypożyczyć. Kół się nie da zmienić. Tu się nie da. Tu się nie da. Czyli się nie da. Czyli około on takie będzie miał. Dobra, to taki wózeczek. I muszę kupić sobie jakąś przyczepę teraz, żeby to w ogóle wozić. Najlepiej jakąś zwykłą, prostą taką do przewozu. Albo lawetę. Lawetkę i na lawetce będę sobie woził. Na tej. No, z parę sztuk mi wejdzie, a zawsze przyda mi się też do przewozu innych rzeczy. Gdzie on te koło zapasowe ma?
Nie, to taki bawier chyba. No i to jest też kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Ech, masakra. A z czym to sobie nawet później ściągać? Muszę jeździć z tym wózkiem. Masakra wam powiem. Naprawdę nie wiem, co mam tu robić. Bo tam gdzieś jakiś wózek jest, ale to jest nie mój wózek. No, tu mamy wózeczek. Wsiądź do pojazdu. Czy on jest na jakiejś hali? On nie ma widoku ze, ze środka? To jest zepsuty jest. Ha, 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 ha. To jest widok ze środka. Fajny wózek, ale widok ma popsuty. Ale to nie jest mój wózek, nie? Wejdźmy, czekajcie, P. W moje graty. No ja nie posiadam wózka, czyli to jest nie mój wózek. Ale czekajcie, ja, żeby się tu nie bawić. Tepnijmy się nim tutaj. Dało się, dało się, dobra. Lipa tylko, że, że kamera nie działa w nim. Jak gdzieś ciasno będzie, to będzie lipa. To jest oryginalny, oryginalny wózek z gry.
A elegancko, będę mógł sobie układać. O ile on tu będzie. Dobra, ja będę kombinował, nie wiem, co tu zrobić z tą serią. Bo pff, dla mnie to takie trochę bezsensowne jest. Ja musiał teraz te belki sprzedawać, żeby zarobić trochę pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. W kółko do lasu i z powrotem do lasu i z powrotem, więc decydujcie jak chcecie. Czy po prostu tutaj sobie zrobić firmę jakąś taką mocniejszą do wywozu, przygotować sobie sprzęty jakieś już do wywozu. No nie muszą być to olbrzymie sprzęty, ale żeby te sprzęty miał. I to tyle. Do zobaczenia, cześć.